Dzień dobry moi drodzy, ja się do Was odzywam. Ja wiem, że w takiej <laughs> niecodziennej e, scenografii, ale przyszłam do Was, bo właśnie wyprałam koce i muszę je zwinąć. A tak w ogóle mam nadzieję, że um, kolejny vlog będzie dla Was <laughs> miłą atrakcją. Ja z całą pewnością ten film wrzucę Wam po świętach, ale u mnie cały czas atmosfera przedświąteczna. Ja wiem, że mm, te filmy nie będą wchodziły według tego, jak w rzeczywistości wygląda okres świąteczny, ale myślę, że Wam to nie będzie przeszkadzało, bo, no bo wiecie, że vlogi mamy tylko w piątki i w niedzielę, więc gdybym wrzucała tylko i wyłącznie rzeczy, które są z danego okresu, to na pewno połowę rzeczy bym Wam nie wrzuciła, nie nagrała, a gdybym chciała wszystko Wam nagrać i wszystko wrzucić, no to te filmy trwałyby ponad godzinę, a to zupełnie mija się z celem. Tak więc, moi drodzy, witam Was w kolejnym dniu, w kolejnym dniu vlogowym. Zapraszam Was oczywiście do oglądania. Zabierajcie sobie coś ciepłego do picia, a my lecimy z tym życiem. Wiecie co, mam tutaj przesyłkę z AliExpress, ale naprawdę nie wiem, co tutaj, co tutaj jest, więc pozwólcie, że odłożę kamerę, e, otworzę przesyłkę i zaraz Wam pokażę, co takiego do mnie przyszło. A, okej, już wiem, już widzę. Okulary, które sobie zamówiłam. Mm, takie duże, matowe. No myślę, że tutaj mają taki, takie jety. No zobaczymy. Zobaczymy, jak one mi się sprawdzą. Słuchajcie, ja wiem, że to nie są profesjonalne, to nie są z, od okulisty, to nie są takie, które nas mają w jakiś sposób chronić, ale stwierdziłam, że czemu nie. No i tutaj widzę, że dostałam taką bransoletkę z taką rybką, tak, coś takiego, no ale ja tego nosić nie będę. No to teraz, kochani, czas na kalendarze adwentowe, nie? Skończyliśmy na jedenastym, to teraz szukamy dwunastki. O, już widzę. Mamy tutaj. Święta już tuż, tuż. Taka brązowa. To dzisiaj sobie też otworzymy trzy okienka. Mam tak, dwunastkę, trzynastkę teraz szukamy. Tu jest trzynastka, tu nam się ukryła trzynastka. Ja muszę sobie pomóc może. Mhm. Jest ta. I czternastkę widziałam gdzieś tutaj obok, tu.
No, okej. To mamy trzy okienka otwarte. Teraz czas na herbatę. Mamy dwunastkę. Czyli tutaj mamy tak, białą herbatę, trawa cytrynowa, kokoa, nie wiem co to jest, imbir, kokos i um, passion fruit. Um, właśnie nie pamiętam co to jest, ale jak to jest jakiś owoc i postaram się tutaj Wam napisać co to jest. Ale powiem Wam, że ładnie pachnie, więc cieszę się. Ok, teraz mamy trzynastkę. Mamy białą herbatę, cynamon, znów to kokoa, nie wiem, to pewnie albo będzie kakao, yy, kokos i liczi. Super. Tak wygląda ta herbata. Ładnie, zobaczymy, czy pachnie. No, tak delikatnie. Jestem też jej ciekawa. Dobrze. I ostatnie okienko, czyli czternastka. Zielona herbata, cynamon, garcinia, kurczę, znów nie pamiętam. Eee, ginseng, czyli chyba żeńszeń, tak mi się wydaje. I będą akai. Tak wygląda ta herbatka, więc jest mi bardzo ciekawa. Powiem Wam, że dość tak ładnie, kwaśnie pachnie. No i tak, moi drodzy, znów Was wzięłam tutaj ze sobą do mojej sypialni, gdzie będę się malowała. A, i co chciałam Wam powiedzieć? Wróciłam do czystka. Wiem, że nie wszyscy lubią zarówno smak, jak i zapach czystka, ale powiem Wam, że ja uwielbiam. I na przykład e, bardzo często czystek piłam w tym okresie jesiennym. W tym roku chyba zapomniałam o czystku, a żałuję, bo teraz jak sobie zaparzyłam imbryczek, to przypomniałam sobie, za co tak naprawdę lubiłam e, pić czystek. Polecam wszystkim. A ja Was wzięłam tutaj ze sobą, ponieważ zamierzam zrobić sobie makijaż. Tak, moi drodzy, to są moje paletki, jak i też różne rzeczy do makijażu. Wiem, sporo tego jest, ale pamiętajcie, że ja kiedyś malowałam i w związku z tym, że już tego nie robię, no te rzeczy mi po prostu zostały i no co, miałam to wyrzucić? No nie, wykorzystam. Oczywiście kilka razy staram się robić taki przegląd tych moich kosmetyków e, kolorowych i to, co już jest naprawdę stare, to wyrzucam, a to, co jeszcze jest e, dobre, to spokojnie mogę używać. Zamknęłam okno i zasłoniłam, bo naprawdę tutaj o tej porze Mamy bardzo duże um, słońce i nie chciałabym być prześwietlona. A poza tym wiecie co, no jak ja mam tutaj na parapecie, to moją szafeczkę z tymi kosmetykami kolorowymi, no to ja nie mogę sobie pozwolić na to, żeby one były prześwietlone. Ja wiem, że to nie jest najbardziej wymarzone miejsce w moim mieszkaniu, w którym mogłabym trzymać te moje kosmetyki. I nie jest to miejsce przeznaczone do tego, żeby eksponować całą moją kolorówkę, ale niestety, jak się nie ma, co się lubi, to śpiewajcie sobie sami. Moi drodzy, ale tak, bo tak mówię, mówię, mówię o tych kosmetykach, o tym miejscu, a ja chciałam Was zapytać o jedno. Ja wiem, że tak jak powiedziałam we wstępie, ja mam tego świadomość, że ten filmik pójdzie na pewno już spokojnie po okresie świątecznym, ale jestem ciekawa Waszej opinii na temat tego całego szału świątecznego. Czy Wy również ulegacie tej całej presji świąt? Czy Wy również jesteście takimi osobami, które z wypiekami na twarzy czekają na ten okres przedświątecznych przygotowań? Dla mnie to jest troszeczkę wariactwo. Ja powiem Wam tak. E, mam świadomość tego, że jak są małe dzieci, jak jest rodzina, w której rzeczywiście na Wigilii jest, nie wiem, ponad dziesięć osób, nawet ponad pięć osób już, to warto rzeczywiście robić te wszystkie zabiegi związane z przygotowaniami, z tą taką, wiecie, magią świąt i tak dalej. Um, ale jednak uważam, że jak ma się małe grono, e, nie wiem, dwie, trzy, cztery osoby, to jak gdyby najbardziej, e, największy sens ma to, że jest się razem, że można usiąść przy tym stole. Przy tym stole naprawdę nie musi być nie wiadomo ile potraw. Najważniejsze jest to, żeby rzeczywiście byli ludzie, których chcecie zapraszać, ludzie, z którymi się dobrze czujecie, żeby to wiecie, żeby ta atmosfera była taka niewymuszona, żeby celebrowanie tych świąt, zresztą ja Wam chyba mówiłam też w życzeniach świątecznych, żeby, żeby właśnie ten okres świąteczny to właśnie celebrowanie tych świąt, tej wigilii, tej właśnie uroczystej kolacji, żeby to było takie przyjemne, miłe, żeby każdy z Was wiedział i czuł, że jest ta druga osoba, którą potrzebuje w życiu, która jest dla niego ważna, na którą zawsze może liczyć. Wiecie, życie jest i tak bardzo trudne. Jest ono piękne, ale życie jest tak trudne, że naprawdę nie warto czasami dokładać sobie dodatkowych problemów w postaci e, jakiejś, nie wiem, e, Jakiegoś obrażania się, jakiegoś e, życia, nie wiem, w jakichś niedomówieniach, jakichś trudnych tematach, których się nie dotyka. Ja wiem, że niektórzy są zdania, że lepiej takich rzeczy nie dotykać i zostawić to tamtej osobie, niech ona sobie żyje we własnym świecie. Ale ja wychodzę z założenia, że po to ma się przyjaciół, po to ma się osoby bliskie naszemu sercu, ważne w naszym życiu, że o pewnych tematach właśnie, zwłaszcza tych trudnych, należy rozmawiać. Zobaczyć, jak inni myślą, jak inni by postąpili, jak inni um, na przykład postąpili, albo jak, jak po prostu inni uważają, co uważają. To oczywiście nie oznacza, że ja muszę jeden do jednego wziąć wszystko to, co inni mi mówią i na, na swoim e, przykładzie, w swoim życiu to wszystko zastosować. Wcale nie, bo to nie, nie po to się rozmawia, nie po to się słucha innych ludzi, nie po to się poznaje poglądy innych ludzi, e, żeby to wszystko, wiecie, przyjmować i łykać jak pelikan i stosować w własnym życiu. No po to dostaliśmy rozum, żeby myśleć. Ale jeżeli e, macie taką osobę, która wam mówi, która z wami e, rozmawia i wy się obrażacie na pewne rzeczy, no to dla mnie to jest, nie wiem, jak wy uważacie, czy warto w ogóle o takich rzeczach mówić, czy, czy, czy należy rzeczywiście zamknąć usta, nabrać wody w usta i nie poruszać tych tematów, nawet jeżeli to jest, nie wiem, twój przyjaciel, twój znajomy, twój brat, twoja siostra i nie wypowiadać się na ten temat. Nie wiem, nie wiem, jestem ciekawa właśnie waszych opinii, co wy robicie, jak wy postępujecie i czy w ogóle macie takich znajomych, takich przyjaciół, z którymi możecie od serca porozmawiać, bo z tego, co ja wiem, to tak różnie w tym życiu bywa. I wydaje się zawsze nam, że w momencie, kiedy mamy dorosłą osobę, którą uważamy za partnera do rozmowy, nawet po kilku latach tak widzimy, że jednak bardzo, bardzo, ale to bardzo myliliśmy się przez tyle lat, bo my poszliśmy do przodu, a tamta osoba jakby została, zatrzymała się w rozwoju, jak gdyby um, nie pielęgnuje tego własnego rozwoju emocjonalnego e, i, i tutaj macie ten straszny dysonans. Tak ja uważam. Napiszcie mi koniecznie na dole w komentarzu, co wy uważacie, jak wy postrzegacie te kwestie. Um, tak, bo powiem wam szczerze, ja dzięki waszym opiniom, dzięki temu, co wy też piszecie mi w swoich komentarzach, ale nawet w mailach, które do mnie kierujecie, czy nawet w momencie, kiedy piszecie do mnie na Instagramie, Ja też się uczę Was, ja uczę się Waszego życia, ja uczę się właśnie również patrzenia na inne sprawy, na inne problemy, których być może ja nigdy w życiu nie, nie doświadczę, być może nie dotknie mnie jedna czy druga tragedia, ale mając jak gdyby obraz tego, że coś takiego się dzieje na świecie, że coś takiego dotyka ludzi, że coś takiego spotyka ludzi, jestem naprawdę bogatsza. I za to jestem bar- bardzo, ale to bardzo Wam wdzięczna, że darzycie mnie takim zaufaniem, bo to, kurczę, cholernie trzeba mieć zaufanie do kogoś, żeby opowiedzieć o swoim doświadczeniu, o czymś, co jest tu, a czasem tu. Dobrze, moi drodzy, taka rozkminka rano mnie wzięła. Ja dzisiaj zabieram się ostro do pracy. Upiekłam już piernik, nie nagrałam Wam, może Wam po prostu nagram już. Przekroiłam na pół, włożyłam do lodówki i na razie sobie piernik dochodzi jeszcze. Dobrze, moi drodzy, Boże, bo ja bym po prostu gadała i gadała i nie skończę. A mam jeszcze tyle rzeczy dzisiaj do zrobienia, tak więc widzimy się na pewno za chwilkę. Tak więc, moi drodzy, ja już sobie zrobiłam makijaż. Um, zaraz będę uciekała. Mam takie kolczyki, które kupiłam sobie na AliExpress. I jeszcze wiecie co, powiem Wam tak. Kupiłam sobie, bo to przyszło do mnie dosłownie wczoraj, taka um, jakby podkładka, bo ja lubię takie, wiecie, różne rzeczy do zdjęć na e, Instagrama, dlatego też kupiłam, żeby fajnie te zdjęcia wyglądały, żeby wyeksponować różne przedmioty. Dzisiaj zapach Elizabeth Arde, Arden Always Red Femme. Przepiękny zapach. Po prostu jest tak kobiecy, że ja po prostu nie wyobrażam sobie, tak wiem, mówiłam, powiedziałam po prostu kilka razy w jednym zdaniu, ale nieważne, moi drodzy. Tak więc ja uciekam do miasta, mam spotkanie. A, gdybyście pytali, mam na sobie rzęsy. Arden, moje nieśmiertelne, to są te Demi Black um, sto dwadzieścia. Polecam Wam, spójrzcie, tak pięknie, naturalnie wygląda oko. E, ja już oczywiście mam zapas, mam dwie sztuki, sobie jeszcze chcę kupić kolejne, bo naprawdę one mi się sprawdzają i jak tylko mogę, albo gdzieś mam jakieś takie ważne spotkanie czy wyjście, staram się je zakładać i powiem Wam szczerze, już nabrałam takiej wprawy, że już nie mam z tym żadnego problemu. Dobra, kochani, znikam. Tak sobie spięłam zwyczajnie po prostu kitkę.
Ech, dopijam czystek, usta muszę sobie jeszcze umalować, ale o właśnie, jeszcze Wam powiem o jednej rzeczy, bo wczoraj byłam w Rossmannie, bo musiałam i kupiłam sobie kolejny Maybelline, to jest ten Super Stay Matte Stay i on jest w kolorze piętnaście. Widzicie? To jest piętnastka. I teraz zawsze mam problem z tym, powiem Wam szczerze, z tą naklejką tutaj, ale może mi się uda ją po prostu przeciąć. Zaraz sobie pomaluję usta. Nie, nie uda mi się przeciąć, ale spokojnie zdrapałam. Jest taki, taki przepiękny róż. Zobaczcie, tak Wam pokażę, bo... Albo może tak. Przepiękny róż. Polecimy. A co? To jest tak, widzicie, to jest taki, widzicie? Brudny róż. Przepiękny. Lubię te matki, wiecie za co? Nie tylko za kolor, nie tylko za trwałość, ale również za przepiękny waniliowy zapach. Mhm, taki budyń śmietankowo-waniliowy. To jest to. Dobrze. Moi drodzy, jestem gotowa. Jak widzicie, prosta fryzurka, nieprzekombinowana. Znów mam, wiecie co, taką e, ogromną ochotę malować sobie oczy w kolorach jesieni. Ale co zrobić, jak po prostu tak czuję? Dobra, kochani, naprawdę uciekam, bo się zaraz spóźnię. Nie lubię się spóźniać i nie lubię ludzi, którzy się spóźniają. Może inaczej, nie lubię tendencji spóźniania się. Dobra, uciekam. Moi drodzy, byłam na zakupach, tak jak Wam powiedziałam, ale wszystkiego Wam nie pokażę, bo znów muszę wychodzić z domu. Tak na szybciutko. E, to kupiłam w Biedronce, także wszystkich zakupów z Biedronki Wam niestety, ale nie pokażę, przepraszam. Ale naprawdę muszę zaraz uciekać, ale one były... Znaczy ja je kupiłam z myślą, wiecie co, o zdjęciach. Muszę fajne zdjęcie przygotować sobie, dlatego ci, którzy mnie obserwują na Instagramie, kiedy zobaczycie to zdjęcie, będziecie wiedzieli, że są to choinki kupione właśnie w Biedronce. Ale dobra, mniejsza o większość. E, tutaj przyszły do mnie moje tła, więc później może Wam, jak zdążę, to Wam pokażę. A, tu jeszcze z Biedronki kupiłam, w Biedronce kupiłam pomidory, no to włożyłam tutaj do tej mojej siateczki. Dalej, co my tutaj mamy? A, to już jest Rossmann. E, kupiłam sobie taki intensywny, nawilżający balsam do ciała. No nie wiem, powiem Wam, że zainteresował mnie właśnie skład i przede wszystkim ja potrzebowałam, potrzebowałam, potrzebuję intensywnego nawilżenia, więc zobaczymy. Cenę, wiecie co, nie mam tutaj chyba paragonu, nie mam. Dobra, lecimy dalej. Kupiłam sobie takie dwa Kubeczki, e, każdy z nich był chyba po niecałe osiem złotych. To są te kubki, które ja mam, które zawsze Wam pokazuję. One są naprawdę świetne, polecam każdemu. Było mnóstwo wzorów, więc jeżeli macie ochotę i chcecie takie kubasy świąteczne sobie kupić, to biegnijcie do Rossmanna, powinniście jeszcze zdążyć w tym roku, no o ile jeszcze będą, no bo u mnie to już były resztki, ale akurat trafiłam na dwa takie, które mi się podobały. Tam jeszcze mi się chyba ze dwa rodzaje podobały, ale mówię, no nie, no to już byłaby przesada lekka, więc dobra, to są te kolejne kubeczki do mojej kolekcji. <clears throat> Co my tu jeszcze mamy? A, kupiłam sobie takie reniferki, one były chyba za pięć złotych. Chcę je sobie powiesić jeszcze na choinkę. czternaście centymetrów, złote takie, jak widzicie, trochę z brokacikiem. I jeszcze do tego były takie, o, takie gwiazdki, takie duże gwiazdki i ja też je chcę sobie powiesić na choinkę, więc zobaczymy, jak one będą się prezentowały. Ile my tutaj mamy? sześć sztuk, a tutaj mamy cztery sztuki, cztery reniferki. No dobrze, to, no tak, reniferki są grubsze, a śnieżynki są takie cieńsze. I chyba każdy zestaw był po pięć złotych, po sześć złotych, jakoś tak. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Co my tu jeszcze mamy? A, wzięłam sobie chusteczki, bo są bardzo pomocne i przydatne przy makijażu, a miałam właśnie taką samą wersję, niestety one mi się już skończyły. I czekajcie, czekajcie, kupiłam jeszcze, może tak zrobimy, wiecie, tak będzie mi prościej. O, o, nawet mam paragon, to zaraz Wam powiem ceny. Tu wzięłam sobie oczywiście skarb, wzięłam jeszcze jakąś gazetkę i wzięłam moje ulubione, ukochane sole do kąpieli. Z Isany były w promocji chyba za trzy, nie, te były w promocji. E, Alta Pharma, one były za trzy dziewiętnaście, więc wzięłam trzy rodzaje. E, nie wiem, czy się nie wybiorę jeszcze do Rossmanna i nie dokupię sobie, bo naprawdę one są dobre, a chyba w regularnej cenie kosztują około pięć złotych. Te normalnie kosztowały też po trzy dziewiętnaście. To teraz tak, mam tutaj rachunek, to już Wam mówię. Kubki kosztowały siedem czterdzieści dziewięć jedna sztuka. Eee, Eveline kosztował mnie, już Wam mówię, dwanaście czterdzieści dziewięć, bo była promocja na niego. Dalej, te chusteczki były po trzynaście, <clears throat> trzynaście czterdzieści dziewięć. Zawieszka brokatowa, jedna była za dwa czterdzieści dziewięć, a druga była za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, więc mi się wydaje, że chyba te były śnieżynki za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, a te reniferki za dwa czterdzieści dziewięć, no ale w każdym razie e, tanie. E, jeżeli chodzi o sole, Alfa Pharma, e, już Wam mówię, był jakiś rabat, tak, więc tak jak Wam powiedziałam, jedna sztuka była za trzy dziewiętnaście, natomiast e, już Wam mówię, jeżeli chodzi o Isanę, one norm-, w normalnej cenie, bo to nie była promocja, trzy dziewiętnaście również. Więc w sumie za wszystkie zakupy rossmannowskie zapłaciłam sześćdziesiąt jeden, o to Wam pokażę nawet, sześćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt osiem. Dobrze, moi drodzy, yy, wybaczcie, ja uciekam. A, jeszcze odpakuję yy, to tło, już Wam pokazuję. Tło jest dwustronne. Już Wam pokazuję, bo tutaj... O, jeden, jedno jest takie, czyli taki a la marmur, a drugie... Jezu, nie wiem, czy mi się uda tak jedną ręką Wam to pokazać. A drugie też tak, taki kamień, coś takiego. Przepięknie to wygląda. Jak będziecie chcieli, to ja Wam podlinkuję. Ja głównie kupuję te tła na AliExpress z myślą właśnie o Instagramie. Ale to jeżeli będziecie chcieli, to powiedzcie mi, a ja się na pewno, a ja na pewno Wam podlinkuję tego sprzedawcę. Tak, moi drodzy, ja już się przebrałam. Muszę tutaj wszystko poogarniać. Jak widzicie, mam taki bałagan, taki burdel, że nie wiem, za co się wziąć, a naprawdę dzisiaj y, muszę jeden raz wyjść, bo jedną rzecz nie załatwiłam, więc zaraz będę musiała to wszystko pozałatwiać, muszę się jeszcze trochę ogarnąć. No i czeka mnie to sprzątanie w domu, ja już odwlekam, wiecie co, tyle czasu odwlekam to sprzątanie, ale wiem, że muszę to zrobić i dzisiaj na pewno wstawiam pranie, na pewno myję pędzle, na pewno muszę odkurzyć to moje mieszkanie, na pewno muszę zmyć podłogi. Ech, tak więc e, troszkę czasu potrzebuję na to, żeby to wszystko normalnie poogarniać. Kochani, tak na szybciutko Wam pokażę, bo mm, wczoraj odebrałam, wracając z pracy, mm, przesyłkę z AliExpress. Nie będę Wam tego pokazywała w osobnym filmie, tylko tak dla zainteresowanych, zwłaszcza dla dziewczyn, które mają troszkę większy biust, a lubią być eleganckie. To słuchajcie, na AliExpress możecie dostać takie piękne biustonosze. Jak chcecie, to ja Wam mogę je podlinkować. Wziąłem sobie czarny i czerwony. Kurczę, to nie widać tego efektu. Kurczę, ale wiecie, o co mi chodzi. O, tu jest piękna koroneczka i tutaj jeszcze się rozchodzą takie dwa paski. No, jest bardzo delikatne, miłe. Ja już przymierzyłam sobie i są naprawdę idealne. E, czy my mamy tutaj rozmiar? To chyba nie jest. A jest. trzydzieści sześć na osiemdziesiąt.
Cokolwiek by to nie oznaczało, ale chcecie, to Wam je podlinkuję. Jak macie ochotę, to sobie je zamawiajcie, bo naprawdę są super. I najważniejsze jest też to, że mają tutaj te troszkę grubsze mm, takie ramionka e, i to jest też bardzo fajnie zabudowane, solidne, mm, a one kosztowały chyba jakieś dziewiętnaście złotych jedna sztuka, więc jeśli macie ochotę, to sobie zamawiajcie. I w sumie powiem Wam szczerze, że bardzo szybko te biustonosze do mnie przyszły. No, to tylko tyle chciałabym powiedzieć.
Moi drodzy, to co? Będziemy macerować y, białą rzepę. Ja sobie już ją oczyściłam, plasterki pokroiłam i teraz będziemy robili zalewę. Ja sobie tę zalewę podgrzeję i do niej będziemy potrzebowali tak, szklankę dobrego wina, wytrawnego, białego, ale naprawdę nie ma co, słuchajcie dziewczyny, żałować na dobrym winie, bo pamiętajcie, że wszystko to, co, to w czym macerujecie, to przechodzi po prostu do waszego jedzenia. Dodatkowo będziecie potrzebowali esencję buraczaną. Ja mam tutaj pół szklanki. Do tego po-, będzie potrzebna łyżka, taka czubata łyżka miodu i ocet y, balsamiczny albo jabłkowy. Ja tu mam taką resztkę takiego ekologicznego octu jabłkowego, więc myślę, że całość po prostu wleję i to wszystko musimy zagotować. To co? Bierzemy się do pracy, nie?
Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree, and I've lit my house with Christmas lights, so you should come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the melodies until the sun comes up. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill.